Dzień dobry moi drodzy, moje drogie. Witam Was w czytaniach na wrzesień 2020 roku wreszcie. Co mogę powiedzieć, dlaczego tak późno? No, ja mam teraz bardzo taki gorący czas i jeszcze dzieje się do tego wiele rzeczy niespodziewanych. Ja mówiłam, że <laughs> będę się przeprowadzać i rzeczywiście się przeprowadzam, ale do tego jeszcze trwa remont i to wszystko tak razem sprawia, że mam mniej czasu niż myślałam, że będę miała o tej porze. Ale patrzcie, jak pięknie słońce wyszło i akurat nam tutaj robi migot liści. Uwielbiam ten teatr. No ale tak, ale już zaczęłam robić te czytania i myślę, że dzisiaj, czyli 31 sierpnia i jutro 1 września wszystkie trafią na kanał. Bardzo Wam dziękuję za obecność, dziękuję Wam za taką wierność swojego rodzaju, że jesteśmy razem na tym kanale już tyle czasu. Już 4 lata. <laughs> Czas leci. Rozwój kanału może nie jest tak szybki, jak bym chciała, ale widocznie takie jest moje tempo i widocznie tak to ma wszystko iść. W tym miesiącu planuję duży krok naprzód, mianowicie Patronite. Patronite jest już gotowy i właściwie tylko czeka na odpalenie, a ja czekam z tym odpaleniem do nowego roku numerologicznego, który chyba według takiej najstarszej tradycji zaczyna się 18 września, czyli w dniu święta Rosh Hashana. To jest pierwszy dzień nowego roku według kalendarza żydowskiego, który jest oparty na fazach księżyca. Jakbyśmy patrzyli tylko na fazę księżyca, to dzień wcześniej, 17 września, jest nów. Jest to nów w Pannie. Wydaje mi się, że bardzo fajnie pasuje do tematu właśnie pracy i służby. Zależało mi na tym, żeby całe to wszystko, co się na Patronite dzieje, tam wiecie, są jakieś stopnie nagrody, tak, stopnie zaangażowania, żeby to miało sens przede wszystkim dla Was, a również dla mnie, dając mi jakieś tam poczucie bezpieczeństwa, ale chciałam, żeby ta służba, która jest, wydaje mi się, istotą tego, co robię, miała tam miejsce, miała tam swój wyraz i wydaje mi się, że udało mi się to zrobić. Może jeszcze troszeczkę nad tym popracuję, jeszcze mam trochę czasu, ale generalnie ta strona jest gotowa do odpalenia. Będę na pewno o tym bardzo dużo, może nie bardzo dużo, <laughs> ale na pewno to obwieszczę na kanale i na Facebooku. Także trzymajcie kciuki, żeby to poszło gładko, żeby to się ładnie wszystko rozwinęło. I Życzę Wam też, żeby ten wrzesień był właśnie takim fajnym, otwierającym miesiącem do nowej energii. Możecie sobie znaleźć, jaką macie wibrację Wy, numerologiczną, jak to ma się do tego roku, który będzie rokiem numer 5. I co w związku z tym Was może spotkać, jaki jest temat. Może ja zrobię osobne też wideo na ten temat, może zrobię jakieś osobne czytanie na ten temat, bo właściwie czemu nie. Taki update do czytania rocznego. Jeśli oczywiście znajdę czas, bo mówię, bardzo, bardzo dużo w tej chwili się dzieje, mam dużo takich obowiązków poza tymi, które mam normalnie i ciężko jest się w tym wszystkim, wiecie, poukładać i znaleźć na wszystko czas. Ale staram się jak mogę i mam nadzieję, że październik już będzie spokojniejszy. A jak nie październik, to listopad. <laughs> Okej. Już bez dalszego gadania zapraszam Was bardzo serdecznie do obejrzenia Waszych filmów, to znaczy, tak jak zawsze proponuję, żeby obejrzeć nie tylko swój znak słoneczny, ale też te inne umiejscowienia w horoskopie silne, czyli planety osobiste, ascendent, i zobaczyć, co wibruje, co Wam pasuje, gdzie słyszycie coś dla siebie. Ale pamiętając, że tarot niczym nie steruje, o niczym nie decyduje, że są to przyjazne wskazówki, a nie wyrocznia i że to wy, moi drodzy, moje drogie, macie swoje życie w rękach i idziecie z tym, gdzie chcecie i robicie jak chcecie. Oczywiście w pewnych ramach, tak, ale generalnie tak. I nikomu i niczemu tego nie oddawajcie, bo to wasze życie, wasz dar, wasza świętość. Życzę Wam wspaniałej celebracji tej świętości, tego życia. Cudownego miesiąca wszystkim. Wszystkiego dobrego, kochani. Do zobaczenia w poszczególnych znakach zodiaku. Pa, pa. Dzień dobry, witam wszystkie wodniki. To jest czytanie dla Was na wrzesień 2020 roku. Zobaczmy, co się dzieje, jakie są energie, co przychodzi do wodników, co wodniki powinny wiedzieć, co powinniśmy wiedzieć, na co się przygotować. Jaka jest energia tego miesiąca. To czytanie jest oczywiście dla najwyższego dobra naszego, najwyższego dobra osób, które to oglądają. Wodnik, wrzesień 2020 roku. Patrzmy sobie najpierw, jaka jest energia tego miesiąca. Koło fortuny.
Duży ruch, duża zmiana. Też możecie bardzo mocno poczuć początek roku numerologicznego, tak sobie myślę, że wodniki mogą mieć bardzo wyczulony zmysł właśnie na ten cykl, cykl roczny, cykl związany z zrównaniem dnia z nocą, związany z pierwszym nowiem wrześniowym, chociaż właściwie on przypada jeszcze przed zrównaniem dnia z nocą, więc to tam różni ludzie różnie liczą. Ja przeczytałam, że według kalendarza żydowskiego to jest 18 września i to dość, dość dobrze pokrywa się z datą nowiu księżyca, który będzie dzień wcześniej w Pannie. No więc nowy rok, nowa energia, zmiany, koniec cyklu ewidentnie, tak? Dziesiątka zawsze wieszczy, wieści, wieszczy, koniec cyklu. Zebraliśmy doświadczenia z wiosny, lata, zimy i jesieni i teraz pora wyciągnąć wnioski i zacząć coś od nowa. Nie wiem jak wy, ja jestem słonecznym wodnikiem i dla mnie jesienią zawsze coś się nowego zaczynało dziać. Nie zawsze to tak czuję, na przykład w tym roku jeszcze jakoś tego nie poczułam, natomiast wiem, że tak jest po prostu, że to jest taki bardzo wyjątkowy czas w moim życiu. Więc to koło fortuny bardzo mi tutaj pasuje. To oczywiście może być po prostu zmiana na lepsze. Tego się trzymajmy, <laughs> że to może to oznaczać. Dużo ruchu, dużo zmiany, dynamika. Mówi się raz na wozie, raz pod wozem. Oczywiście, że tak, ale ponieważ to jest w pozycji prostej, to liczmy na to, że ta energia nas wyniesie, a nie jakoś tam przytępi, czy też zdołuje, tak? Koło fortuny. Jowisz, ekspansja też, tak? Powiększenie stanu posiadania, powiększenie poczucia więzi, duchowości. Różne, różne formy ta ekspansja może przybrać. Popatrzmy, co jest wyzwaniem, czyli takim obszarem, w którym możemy urosnąć. Mamy tutaj króla kielichów. No i to jest obszar emocjonalny, obszar brania za te emocje odpowiedzialności na siebie. Ale przede wszystkim emocjonalnej kontroli. To jest jakby najważniejsze w królu kielichów, że on panuje nad swoim żywiołem. To nie znaczy, że go nie widzi, to nie znaczy, że go deprecjonuje. To absolutnie nie znaczy, że go jakoś próbuje tłamsić. Nie, on wie, że w wodzie, tak, w tym żywiole wody, żywiole uczuć, żywiole serca tkwi jego moc. On jest królem właśnie dlatego, że przyjął władztwo nad tym żywiołem. Ale popatrzcie, jak on pewnie tutaj trzyma te swoje atrybuty władzy. On nie daje się temu ponieść. Tak? On te emocje wszystkie widzi, przyjmuje, akceptuje, ale jest ich panem, tak? Więc myślę, że wyzwaniem będzie właśnie wzięcie swoich emocji i panowanie nad nimi. Oczywiście to może też być człowiek. To może być mężczyzna ze znaku wodnego, czyli na przykład rak, albo skorpion, albo ryby, który w jakiś sposób będzie dla Was trudnością, będzie Wam zadawał trudną życiową lekcję, tak? Będzie Was wyzywał być może na pojedynek i trzeba mu będzie sprostać, czyli urosnąć tam, gdzie on jest dobry, tak? A to jest król kielichów, czyli niejako musimy się do niego upodobnić, tak? Żeby stawić mu czoła, albo przynajmniej poznać dobrze jego mocne strony, tak? Więc różnie to może zagrać, ale ta moc emocji tutaj jest na pierwszym miejscu. Czy to wyjdzie w konfrontacji z innym człowiekiem, czy też w spotkaniu z innym człowiekiem, bo to przecież nie musi być konfrontacja. Czy też będziemy to przeżywać wewnętrznie, to już zależy od konkretnego człowieka, konkretnego przypadku, tak? Patrzymy dalej, co jest niespodziewane. Kolejna być może osoba. Jeśli tak, to mamy do czynienia, tak, królowa buław, kobieta, chociaż wiecie, to jest czytanie ogólne, więc w sumie do płci się nie przywiązujmy, tak? Tutaj mówiłam mężczyzna, ale to też może być kobieta. Tu z kolei mamy królową, czyli w czytaniu indywidualnym powiedziałabym kobieta, ale to oczywiście też może być po prostu człowiek. Człowiek z żywiołu ognia, który reprezentują znaki lew, strzelec i baran. Ale też ważne jest, żebym wspomniała, że to nie jest tak, że musimy się ograniczać do tych znaków. Po prostu patrzymy na charakterystyki. Królowa buław w pozycji prostej to jest promienna, charyzmatyczna, magnetyczna postać, która potrafi cieszyć się życiem, która pociąga za sobą innych, która no jest taka rozjarzona, jasna, aktywna. Natomiast tutaj ona jest w pozycji odwróconej. I to może oznaczać przyblokowanie tej energii w tej osobie, tak, że właśnie ktoś jest zgaszony, ktoś jest niechętny.
A czasami objawia się wręcz na przykład jakąś manipulatorską naturą, porywczością, zazdrością, niechęcią, takimi ognistymi cechami charakteru, które są nieprzyjemne czy też trudne do zniesienia, tak? Więc niespodziewanie ktoś, kto na przykład myśleliście, że jest waszym sojusznikiem albo przyjaciółką, okaże się nie do końca taki, tak? Możecie, mam wrażenie, tutaj spodziewać się ataku z niespodziewanej strony. Natomiast jeżeli to nie jest osoba inna niż wy, to może być ten ogień przyblokowany w was. Możecie na przykład poczuć, że opadacie z sił. Albo że też mam wrażenie tutaj, że ktoś jest nie wprost, ktoś jest nieszczery. Może to wy musicie być nieszczerzy na przykład, tak? Może to wy musicie uciec się do czegoś, czego normalnie byście nie zrobili. <clears throat> Bo, no nie wiem, mam jakieś takie nieprzyjemne przeczucia odnośnie tej osoby, że tu jest ten ogień taki nieopanowany i on może narobić szkód. I znowu, w zależności od waszej sytuacji, od konkretnego człowieka, to będzie albo się uzewnętrzniać właśnie w relacji z kimś, albo to będzie uwewnętrznione, będziecie sami czuli być może jakiś spadek energii życiowej, tak? Brak siły do sprostania jakimś wyzwaniom, tak? Brak chęci rozpoczynania jakichś nowych spraw. Więc tutaj mamy takie spotkanie ognia z wodą w ogóle. Woda jest wyzwaniem, ogień jakby zawodzi, tak? Niespodziewanie. Albo przygasa, albo wybucha z jakąś w ogóle niekontrolowaną siłą. Tak czy siak nie jest umiarkowany, nie jest w tym takim właściwym, zrównoważonym punkcie. Tak? Coś tutaj jest wytrącone z równowagi w tych żywiołach. No dobra, to patrzmy, jaki to będzie miało efekt. Sprawiedliwość. Czyli to zrównoważenie przyjdzie wyrównanie szala. To jest bardzo poważne. To jest kolejna karta, zobaczcie. Czyli coś się okręca. <laughs> Nie wiem, mi to tak na maksa pasuje do mojej sytuacji życiowej w tej chwili, że aż trudno mi jest abstrahować od tego, wiecie. Bo to jest po prostu... Straciłam cierpliwość do kogoś, kto jest dla mnie trudny, nie? I to jest duża zmiana. <laughs> No i ta sprawiedliwość może być bardzo poważna, tak? To znaczy to może być nawet sprawa w sądzie na przykład, tak?
Ale oczywiście może się to też wyrównać na jakimś innym poziomie. Może być tak, że po prostu podejmiecie istotną decyzję dotyczącą waszego życia, żeby tą nierównowagę jakoś naprawić, tak? Może być tak, że się od kogoś odetniecie. Może być tak, że ktoś odetnie się od was też. Tak czy siak sprawiedliwość będzie dążyła do wyrównania szal, do wyrównania jakichś być może karmicznych zaszłości. Pamiętajcie, że sprawiedliwość w tarocie jest naprawdę sprawiedliwa, to znaczy jest też miłosierna. Nie jest bezwzględna, nie jest ślepa. Ona widzi. Ona widzi i waży i... Powiem tak, nie zawsze ta sprawiedliwość przybiera taką formę, jakbyśmy chcieli. Ona czasami działa na zupełnie innych poziomach, niż byśmy chcieli. Ta wszechświatowa sprawiedliwość, tak? Czyli na przykład chcemy, nie wiem, rekompensaty finansowej za coś, a wszechświat oddaje nam w zupełnie innej walucie, tak? Ale trzeba mieć oczy otwarte, być uważnym i widzieć, że ta rekompensata następuje, że wyrównanie następuje, że energie się wyrównują. No więc tutaj coś takiego widzę. Ok? No, myślę, że się może dużo dziać w tym miesiącu. Że jest tutaj jakaś... Mam wrażenie konflikt personalny jednak, nie? Tutaj te dwie karty dworskie sugerują, że chodzi o dwójkę ludzi, którzy kompletnie do siebie nie pasują, tak? <laughs> Tak totalnie do siebie nie pasują. I coś się zmienia w tej relacji i będzie to miało poważne skutki w przyszłości. I ten wrzesień jest istotny z tego punktu widzenia. Wyciągnę Wam jeszcze jedną kartę z wyroczni Work Your Light, czyli jak pracować ze światłem, tak? Jak w tej sytuacji poradzić sobie, co tutaj wyrocznia radzi. Yes. Just say yes. Bardzo prosty przekaz. Po prostu powiedz tak. Więc jeśli będziecie postawieni przed taką sytuacją, że trzeba powiedzieć tak albo trzeba powiedzieć nie, to powiedzcie tak. Bardzo afirmująca energia. A ona mi rzadko wychodzi. Zobaczymy, czy ma jakiś jeszcze dopisek. Pewnie ma. Powiedz tak. Powiedz tak. Pewnie sobie. <laughs> Kartka wygląda tak. Nie myśl za dużo o tym, po prostu powiedz tak. Krótka piłka, wodniki. Ale i tak macie dłuższe czytanie niż koziorożec. <laughs> <laughs> Chociaż też jest dość węzłowate, tak? Natomiast no, ten przekaz jest bardzo wprost. Działaj wprost. Szczerze. Sprawiedliwie. Po linii. Tak. Jestem na tak. Jest takie afirmatywne, pozytywne, mam wrażenie, tak? Czyli mimo jakiejś trudności i konfliktu można w tym zachować pozytywną postawę. Zastanówcie się, z jakiej głębokiej potrzeby wypływa chęć zmiany, chęć wyrównania, chęć sprawiedliwości. Z jakiej głębokiej w was potrzeby. Bo jak będziecie mieli taką pewną podstawę działania, będziecie dokładnie wiedzieli, czemu to robicie, to wtedy łatwo jest mówić tak, łatwo jest mówić prosto, prosto z mostu. Tego chcę. Ok? Bez jakiegoś tam właśnie myślenia za dużo, mataczenia, kombinowania. Proste działanie. Okej. To chyba tyle na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję. Życzę Wam, żeby ten miesiąc był ważny i żeby to koło obróciło się na Waszą korzyść. Tak. I na moją też. <laughs> Sobie też tego życzę. Wszystkiego dobrego, kochani, kochane. Do następnego czytania. Pa.